Co to za gówno? Jaki to ma level? Nie mam klaty! Full H P mam. Popieprzone te enchanty dwa. Dawaj smoka? Sam se dawaj smoka. Ja już na smoka nie idę. Czemu tu zima? Ło! Ale ja... O, o. Coś za ciemno przy tym drzewie. Nie podoba mi się to. Drzewko chujowe skipuj. Okej. O, zetnij! Będę miał drewna na wszystko. Na zawsze. Ale nie, to tak chyba nie zadziała. Ale jebnął. <laughs> Jeszcze na głowę mi pewnie spadnie, jak znam szczęście. Nie wiem, te Battle Towery to się respią pięć na swojej mapie, już ich nie ma, czy co? Załatwię w końcu latającego mounta. Muszę to zrobić, idziemy na trolle. Ale jak już jestem tak daleko, to zrobię Battle Towerka. Razy dwa exp. Pokaż mi to. A, jesteś... Nie chcę obrażać tu Eryczek. Posłuchałem cię, bo pisałeś od kilku streamów o tym i widzę, że widziałem, że się znasz na Minecrafcie. Co to kurwa jest? Oj.
Żadnych korzyści nie widzę.
<clears throat> Battle Towerek? Jest Battle Towerek! <clears throat> Smok rozwalił całego Battle Towera, a Battle Tower był z kobla. Kurde. Nie podoba mi... No, no i to, to był mój Battle Towerek. Właśnie, którego znalazłem. Zniszczony. No to, to można kończyć. Bez żartów, bo już jest późno w sumie. Skopię do końca tu. A może jakieś skrzynki zostały, się uchowały. Spalił wszystkie skrzynki. Wszystko, kurwica, spalił. Ty no, szczerze, jakby był blisko tower, bym poszedł. Ale no nie ma. No to nie pójdę, no. O cholera. Jezus. Jak to jest daleko. Wiecie co? Chyba wolę towera. No. Bo tu... Nie wiem, tower wiem, że to jest... Na towerze jest taka, taki, taka eks, takie ekspowicho, że szok. A tutaj to wszystko to głównym jest, nie wiadomo co to. Dwie skrzynki na krzyż. Moby ci z każdej strony idą, a tam masz moby w małym tym. Walisz po prostu mieczem. O kurwa. Oj.
Coś czuję, że tu będzie wywrota. A jak stracę set full protection, to będę zły. Enty? O kurwica. Nie, na blindzie. Wolę towera iść. Klaty nie mam założonej? O kurwa, faktycznie. Idziemy na towera. Idziemy na towera. Tu są te duszki. Ja chcę expa. Chcę expa zenchantować łuk i wtedy się będę bawił w jakieś... Tu jest koks lód? No nie wiem, no. Ja wolę towera. Ile mam miejsca w plecaku? O, zajebiście. <clears throat> Nawet nie mam jak podnieść lutu stąd. Już tak nie powinienem iść tam, ale pod presją czatu pójdę, ale i tak nie, niezbyt głęboko, tylko troszkę. A to jest tego samego rodzaju... Nie, to, to jest inny dunk. Bo tamten był taki obsydianem obudowany, tam gdzie były trzy bossy. Zbyt risky? Jest opór risky to, co robię. Nie powinienem tu wchodzić w ogóle. Tam jeszcze coś jest. O. Nie, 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 nie. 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 Nie na takim levelu. Nie na nowy layout, jak nie mam... Nie, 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 nie. To jest intowanie, wchodzenie tam. Naprawdę, to już równie dobrze mogę do lawy skoczyć. Wyjdzie podobnie. Nie no, no patrz no. Zobacz, gdzie ja jestem. Oj. Nie no, nie z blazami no. Nie mam fire resów, kurwica. Co to lata? Słyszę coś. Dobra. Łapcie wariaty. O kurwa. Macie szczęście. O, zajebiście. Ty, ja nie rozwalam podłogi tam czasem i nie będę mógł tam wejść. Oj. Jezus Maryjo. Skrzynki spaliłem? Zapomniałem. Nie no, z blazami dunk to... A ja bez klaty jestem, ale jaja. Jak berety. O! Plecak, kurwa! Gdzie jest mój plecak? Teraz trzeba znaleźć, trzeba tam wrócić. A plecak nie znika, nie? Jak może leżeć w pizdu długo. No nie, bo mnie w resp, na respie mi stoją te plecaki, nie znikają. Dobra, no ale sobie chociaż enchant zrobię. Teraz na sto procent powerka wchodzi.
Teraz zabiję trochę mobów. Creepery wykurwił plecak itemki. Nie, już trudno. Jak straciłem tamte itemy, to straciłem. A co tam było najważniejszego? Recall potiony. To były, one były turbo ważne. Dobra, dwudziesty piąty level. Nie no, to teraz to mi żal używać tego na burnowanie enchantów. Znowu. Nie wiem, czym tego do książki nie wrzucił w sumie. I wbił jeszcze raz. Mam tyle expa, mam dwie, mam sześćdziesiąt. O! Kurwa! Blight ryba? Ty no, co jest? Dobra. O, no warto użyć tego na, na, na coś, tylko... Albo można zmienić klasę pod L. Jaki to jest boost, jak zmienię klasę pod combat? Chłop, kurwa, jakiś koks totalny, pokazuje screena swojego ze statystyk. Wiecie, ile w gatheringu ma? W, nie wiem, w defensie dwadzieścia pięć, atak dwadzieścia pięć, gathering jeden, kurwa, jeden. Dobra, zmieniamy tą profesję. Tylko problem taki, że fajnie było, jak miał idealny trzydzieści level, bo teraz stracę siedem poziomów, a to jest opór dużo. Chyba pierw łuk warto zrobić i potem to, tą profesję. To cztery levele, ale to jest dużo. Dobra, to tak. Na shieldzie co mam aktualnie? Na shieldzie mam knockback, na łuku mam strafe'a, no i chyba tyle. I na książce mam Lesser Flame, czyli gówno wszystko. Czyli wywalamy. Git. Blast... O kurwica! Ty! Blast Protection cztery? Czyli jakbym zasłonił shieldem, to by nic nie... To by było... Full na, no, na smoka właśnie, to było spoko. Syf? Gówno? Gunwo? Kurde, myślałem, że dobre. Power cztery! Scope? Shocking cztery. O tak! Kurwa, piękne! Dobrze. Infinity... Jezu, Power czwóreczka. Możemy używać książki. I jeszcze teraz z Infinitką niech gotową wejdzie, albo z Flame'em gotowym. Zobaczymy, co wejdzie na tym. Dobra. Może no niech będzie coś dobrego. Żeby ci siadło Armor Recovery? No co ty? Power. Zwykły power siadł. Ale to, to nie najgorsze, bo mogę sobie poddawać wtedy wszystko sam, dodatkowo. Nie, nie jest najgorzej. Gorzej by było, jakby jakieś gówno siadło, co by wykluczyło się. Flame masz na książce w skrzynce. No to muszę dodać Flame'a, ale jeszcze, jeszcze mam na enchanty jakieś level. Chyba że schowam do książki. Kurde, teraz to będzie waste poziomów dopiero. Ra oj, oj. To jest najlepszy rapid fire. A jakby to wziąć i połączyć, te dwa łuki? Chyba się da. Chyba że rapid fire wyklucza multishot, no. Ale chyba rapid fire lepsze nawet niż multishot. Dobra, zróbmy. Rapid fire sam siadł.
I teraz to plus to. Enhancement cost, Power cztery i Rapid Fire dwa. I nie wiem, czy multishota to wyklucza, czy nie. Na odwrót? No i czwórka wtedy wychodzi. I jeszcze na to wtedy infinitkę. I jeszcze na to flame chyba. No trochę żal jest wastować poziomów na tak wysokim tym. Ale, ale chyba powastujemy trochę jeszcze. Dobra, ostatni raz dla sportu na łuk. Sprawdzę, czy coś siądzie. O Jezus. No multishot, a ja mi się podobał ten multishot w sumie. No, multishot plus rapid fire plus power plus infinity plus flames. Ale chyba się nie da. Mul to był... Nie, to byłyby... Pięć, pięć modów by było to, tak? Multishot, rapid, power, flame, infinity. Shot. Dobra, to robimy. Jeszcze enchanty inne na czym były? O, o kurwa, no nie, no no. Oj, natural blocking. Pierwszy raz mi to i to dwójka mi weszła. The shield will naturally block a percentage of damage taken. This damage is dealt on the shield instead of the wielder. Kurde, to jest bardzo dobre, no. To jest bardzo dobre. To jest chyba, no, chyba najlepszy enchant na tarczę by był. I daje survi, a survi tu jest potrzebne ponad wszystko jakby. I tak bardziej używasz łuku? Nie no, tarczę mam zawsze, a tu nawet nie będę musiał zawsze używać. Dobra. Co jeszcze dało? Czekaj, mi skliknąłem, kurwa, czy co? Czemu nie ma natural... A jest, kurwa, nie widzę, już zmęczony jestem, do spania. Muszę iść. Ach, nie widziałem, dziwnie się pokazał ten enchant po prostu. Git. No to co, teraz łuk trzeba sprawdzić. Pyk, power... O, ale siada wszystko. Dobra, chyba można to wziąć. Czyli tak, robię tu flame'a i łączymy flame'a z powerem czwórką, z rapid fire, dogrywamy infinitkę i potem szukamy jeszcze multishota na to. Pa. Podwójny ogień? To w ogóle działa? Nie, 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 tego nie zabiję, gówna. Nie! Nie wiem, jak uciec od tego, jak to mnie złapie. A. Tak. Ale wyjdzie turbo O P łuk. Pięć modów. Po co mi tyle łuków? <laughs> Mogę zadać z pozoru głupie pytanie, mianowicie po co ci tyle łuków? Bo je się łączy i enchanty przechodzą. Co z plecakiem? A weź mi nie przypominaj. A zobaczmy, jak to działa. Niech mnie strzeli. Halo.
Nie dostałem nic obrażeń i jeszcze się chłop zabił strzałem praktycznie. Szczerze to myślę, że wytepowanie z tamtego dunga nie musiałem. Jak przeleciałbym w nich, jak nie wiem. No i tak samo się czułem dziś przed smokiem. dwadzieścia sześć leveli. Lecimy z enchantowaniem. Syf do śmieci. O kurwa! Power pięć może być teraz. No. Na łuku. Tylko to nie będzie dużej różnicy pewnie robiło, ale... Power pięć i multishot trzy jakby weszło. Piękne by to było. Dobra. Power cztery i multishot. Kurwa! Prawie perfekcyjny wyszedł. Jakby flame wyleciał jeszcze. A ten strafe co to w ogóle jest? Ale z Rapid Fire'em? Jeszcze będzie... Jezus Maryjko. No, ile enchantów nasrało. I teraz pytanie, czy się właśnie da infinitkę na to wrzucić. Zaraz zobaczymy. Jaki koszt jest wrzucenia infinitki. Dobra, infinity. Nie pierdol. Nie, no nie, no nie, no kurwica. Odwrotnie? Nie da się. Kurde! Co się stanie, jakbym połączył ten łuk z tym? Doda flame'a chyba. To mógłbym wrzucić od razu na to infinitkę. Chociaż nie! Kurwa, pa! Pa, pa, pa. Można zrobić tak. Ten łuk połączyć z tym łukiem, wrzucić na to infinity i wtedy ten wynik wrzucić na to i będzie power pięć, jak są dwie power, czwór-, power czwórki? Ta, i będzie power pięć. A, będzie jebnięcie <laughs> miał ten łuk. Dobra, czyli tak. E, zapomniałem. Dobra, to zróbmy, zróbmy tak w takim razie na start. Do tego dodajemy... Nie wiem, ile to leveli by kosztowało, bo jak nie dużo, to bym dodał tego flame'a. Kurwa. Infinitka, Flame, Multishot, Power pięć i Rapid Fire. Lepszy niż poprzedni. Dobra. Jest duża różnica w naciąganiu tego? Mam nadzieję, że będzie leciał. Dobrze, pięknie. I teraz jeszcze go przekuć na legendarkę. Jak już mamy taki łuk, to nie gridować. Znaczy w sumie, no nie wiem, no... Jest plus dziesięć procent, to już jest dużo. Ale jeszcze może być attack speed chyba. Dobra, kliknę kilka razy.
Dobra, pierdolę.
Hej Witeczku, oglądałem ostatnio Spidermana, fajny film kurwa, ale naszła mnie myśl i muszę zadać to pytanie.
Tałku. Cześć. Tak.
Czy nie ugryzła cię może kiedyś jaka zmutowana muszka owocówka? A wy czat pięknie wyglądacie tą nocną porą P E Poblusz.
<laughs> Nie, nie ugryzła mnie żadna muszka owocówka. <laughs> Jezus Chryste, Panie. Po prostu albo starość, albo nie wiem. Ty sześć, do którego ja to... <laughs> Do którego ja schowałem tą piątkę, co miałem? Przed chwilą to chowałem. Do tego samego? Chyba do tego samego, to było to. Dobra, czas oczyścić E Q jeszcze. Jezus Maria. Jestem gotowy tak na jutrzejszy, znaczy nie jutrzejszy, ale tak gotowy na następne dungeony. Chore itemy mam, naprawdę chore. Masz jeszcze jeden łuk multishot dwa i będzie multishot trzy. O kurwa. Mam, mu, mam mu jakiś łuk z multishotem dwa? Ale nie mam expa nawet na to. Czy wyrzucisz ten łuk do lawy? Stary, tego łuku bym za dwieście dolarów nie sprzedał. A czy dopiero za dwa dolary wyrzucę tu do lawy go? Co ty? Jo, poważnie, jakby ktoś przyszedł i powiedział dwieście dolarków za łuk. Ni chuja. O cholera, jeszcze z permanentnym healem od nimfy, która mnie followuje. Jezus Mario! Za, za O P. Idę, widzowie. Jestem, mam wszystko w E Q na następnego dunga przygotowanego. Idziemy na tego Battle Towera i odzyskać plecak, jak wrócę. Plan jest taki, podlewelować do seta Dragon, dragonowego. Potrzebuję na niego ataku dwadzieścia cztery.
Ja pierdolę Witeczku, dziewięć godzin streamka dojebany łuk zrobiony, a ty nawet testa nie zrobisz. Ja pierdolę Witek kurwa zabij cos, bo mnie pojebie.
Zabiłem, zabiję jej na następnym streamie, spokojnie. Ja pierdolę, co to? Co to kurwa, smok? Nie, to nie jest smok. Co to był? To nie był smok. Zwykły mobek? Był tak ciężki, że szok. I dał ledwie co expa. Dobra. Starczy na dzisiaj. Plecak? Blaze Powderów mam sporo. Chyba walniemy tego Flying Mounta następnym razem i wyekspimy sporo leveli.